Bonfire!
Jojo, siemaneczko, z tej strony Firgon. Bardzo was przepraszam za moją nieobecność na kanale, ale byłem chory, dość poważnie. Pod tym odcinkiem Szczabi Bany to już to będzie przeszłość. Może zaczniemy sobie, to już będzie ostateczna seria z Alistrii. Nie wyszło z Heliumem, bo po prostu odechciało mi się tam grać, a tu mi się na pewno zachce grać. Dobra, no zagramy sobie może mentalem. Już tam jakąś postać, pierwszy level mam stworzoną, co tam i tak na niej nic nie ma. Sorry, naprawdę sorry, że po prostu tak mało aktywności na kanale było. Postaram się to nadrobić. Nie wiem, czy wam podejdą te odcinki z tego serwera, czy też nie. Mam nadzieję, że tak, bo trochę kanał nie zaniedbałem, sorki. Dobra, na start otrzymaliśmy tu jak podstawowe EQ plus 9. Tu otrzymaliśmy jeszcze pas Niany na poziom pierwszy, tu jakieś jeszcze zmiany. Zmień bonus. WTF. O, jakieś nowe coś jest, ale nie wiem, o co chodzi za bardzo jeszcze. Zagramy sobie mentalem, bo tu widzę, że tu bodziaków jest dużo. Tu jest tak, po jednej potce nieskończonej, po pelerynce nieskończonej i tak to idzie. Tu jakieś jeszcze smocze życie i smoczy atak. Właściwie zauważyłem, że dużo ludzi zaczęło to nagrywać, wymieniając od żabka po respekta. No trochę tu ludzi nagrywa, nie powiem. Ale powiedziałem, że muszę zacząć serię, którą naprawdę już poprowadzę długo, bo na innych serwerach mi się nie chciało, a ta seria będzie tylko i wyłącznie nagrywana. Nic, nic, ale tu jak leci. Nic nie będę nagrywał poza odcinkiem, no nawet nie będę, nie wiem, nawet nie będę dropił, nie? No chyba, że tam jakieś ulepszacze podrobić, to wam nagram po prostu bez głosu i jakoś zmontuję to fajnie, nie? Więc bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że się wam wypłacę. <laughs> Bo aktywność na kanale, no, nie była za fajna, ale to było spowodowane tym, że jakoś tak mi się odechciało i to jeszcze chory byłem, no i sorry.
Skill na 17 wchodzi na P, to dobijemy sobie. O, jest tu GM. Jak się nie mylę, jak to jest ta stara Alistria, to naprawdę jest fajna. Jak to jest ta stara, czyli tam Fahir się kupowało takie mieczyki fajne, jak to jest to rzecz jasna, nie? Widać inny wygląd miast, co mi się też najbardziej podoba. No jak mówię, trzeba, nadrabiamy i to ostro dziś. Znaczy dziś, no. Ogólnie teraz trzeba coś odrobić, bo się będę powtarzał, ale przepraszam, nie? Bo trzeba wam to wynagrodzić, bo to była masakra. Co uczyniłem? I o co tu chodzi? Pyk, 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 pyk. O, widzę, że to też tak normalnie się zmienia. Normalnie się zmienia, to nie wiem, o co kaman. Fajnie. Pyk, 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 pyk. Dobra, jest HP. Peżecik, jak kto woli. Pyk, pyk, dobra. Dobra, o, jest peżecik, jeszcze krytyk jest, to naszyjnik mi ładny wszedł. Chciałem powiedzieć weszedł. <laughs> Pyk, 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 fuck. Okej. Jeszcze ten odcinek dziś wrzucę, to jest pewne, czyli dziś to jest... O, buty też mi ładnie weszły, bo on dla niej kryt. Dziś, czyli to jest 6 marzec, tak? Marzec. Dziś to na pewno wrzucę. No co no. Może, jakby to powiedzieć... What the fuck? Metiny? Może nie zadbałem jakoś o ten kanał, ale... No, przesrałem, nie no. Będziemy się to starać teraz naprawiać i na pewno to naprawię regularnym wrzucaniem filmików. Myślę, że mnie zrozumiecie, człowiek nie robot, też może być chory, a ja miałem iść już do M2 i... No niestety, no. Chciałem coś nagrać, ale nie byłem w stanie, nie? Sorry, sorry. Jeszcze raz sorry.
Okej. Ta książka jest odpowiednia, dobra. Może tu sobie coś założymy na większe DMG. Ile tu tych metinów jest? Dobra, ubijemy sobie pierwszego metina. No może te hity jakoś nie są powalające, ale... Jak na przykład widzieliście film Lovisy, nie, że tu wiecie, chcę kogoś obrazić, ale zawsze miała 15 na miecze i nic z tego nie zmieni. Każdy ma zawsze 15 na miecze i tam potem 13. W przypadku Aliena 13, 12, prawda? Na miecze sztylety. No chyba że ktoś ma 4 piętnastki, to szacun, ale tak to każdy robi na miecza. Myślę, że dwuręka to tu też będzie dobra. No co, no i teraz trzeba popracować odcinki codziennie, to jest stuprocentowo pewne. Po 10 minut, tak myślę. Pierwszy odcinek będzie taki krótki, 10-minutowy, potem po tak 15-20, tylko muszę zobaczyć, czy wam się podobają. Czy jest sens nagrywania. Czy wiecie, sens zawsze jest, ale... O właśnie, o właśnie. Te fragmenty się dostawały, już nie pamiętam, na co to się wymieniało. Dokładnie. Na co się to wymieniało, ale wiem, że się na coś wymieniało. Ja grałem na starej Alistrii, to chyba nawet odcinki miałem na starym kanale. Ale nie wiem, nie pamiętam. Fuck, chyba cięcie sobie zrobimy. No co za frajer. Dobra, widzimy się za sekundkę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Tam musiałem tylko się przelogować na inne CH, bo to tam im nie będę ksuł. I dostałem laga. Tu Meti na Metinie siedzi, widzę. Ale lagi mam. Coś jest nie tak. O już, ale przecież mam wszystkie programy powłączane, więc nie powinno być jakichś błędów. Dobra, zaraz wam to pokażę, jak to wchodzi na 17. Chyba że mi nie wejdzie i będę musiał cofnąć, ale to już by był pech. Dobra, tu będzie trzeba troszkę ciut poczekać. Kasa jakoś leci. Pomalutko, ale leci. I pyk. O i widzicie, i weszło na P. Więc jest git.
Dobra, dobijemy sobie metka i myślę, że skończymy. Tu zmień bonus, jakaś tu jest ta alchemia, tu sam nie wiem dokładnie, o co to chodzi. Tu dungeon, o, jakieś... Aha, tu za zabicie tych potworów też się tu jakieś te dostawało punkciki. Co się je potem wymieniało. Okej. Małż, spróchniała skrzynia, no tu eliksiry ze spróchniałej skrzyni. Sunzi. Tu małż. A małż chyba był potrzebny tu do ulepszeń. A dobra. A i tu jakieś takie gówienka. Tu sobie dobijemy. Dobra, dobra, tu jeszcze nam levelek, myślę, że pyknie. Dobra, ja się z wami żegnam, jeśli odcinek się podoba, to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, komentujcie i was przepraszam i widzimy się w kolejnym odcinku.